W tej lekcji powiem Ci, jak mówić ale po japońsku. Najpierw pokażę Ci, jak wygląda konstrukcja zdania z konkretnymi słowami oznaczającymi ale, a potem użyjemy ich w zdaniach przykładowych. I tak, ale możemy powiedzieć na dwa sposoby. Można to zastosować w tym samym zdaniu, albo też w oddzielnym. I na początek powiemy o ale w tym samym zdaniu. I do tego będziemy potrzebować właśnie tych słów. Jest to ga oraz kedo albo keredo. Ga poznaliśmy już jako partykułę podmiotu, jednak w tym przypadku ga będzie pełniło inną funkcję, właśnie funkcję ale. Dodatkowo mamy kedo lub keredo. To są te same słowa, jednak kedo jest takie bardziej potoczne. I tak, wygląda to w ten sposób. Mamy pierwszą część zdania oznaczoną jako a, a potem drugą część zdania oddzielone właśnie ga, co oznacza ale. I pod spodem to samo a, kedo albo keredo, b. Czyli mamy dwie części zdania oddzielone właśnie kedo i keredo. I tak, generalnie różnica pomiędzy ga a kedo, keredo polega na tym, że ga jest takie bardziej formalne, bardziej używane w takich sytuacjach właśnie formalnych, a kedo i keredo jest takie bardziej potoczne. Jednak oznacza to praktycznie to samo. I teraz spójrzmy na zdania przykładowe. Nihon ni ikitai kedo okane ga arimasen. Chciałbym polecieć do Japonii, ale nie mam pieniędzy. Pierwsza część zdania Nihon ni ikitai, druga część zdania okane ga arimasen, czyli oddzielamy to kedo, które oznacza ale. Kono pizza wa takai kedo oishii desu. Ta pizza jest droga, ale pyszna. Tutaj pokazujemy jakby kontrast, jest droga, ale pyszna. Kare wa okanemochi desu ga seikaku ga warui desu. On jest bogaty, ale ma straszny charakter. I tutaj mamy takie słowa. Okanemochi to jest bogacz, osoba bogata. Powstało to ze słów okane, czyli pieniądze, i mochi od czasownika mochimasu, czyli posiadać, więc to jest posiadać pieniędzy dosłownie, ale oznacza bogacza. I tutaj mamy okanemochi desu ga, ale właśnie po des często jest ga, seikaku ga warui desu. Ale jego charakter jest dosłownie zły, ale można tłumaczyć jako straszny. Seikaku to charakter. Ikitai desu ga jikan wa arimasen. Chcę iść, ale nie mam czasu. Jikan wa arimasen. I teraz przykład ale w drugim zdaniu. Do tego użyjemy demo oraz shikashi. Te poprzednie słowa, które Ci pokazałem, czyli ga oraz kedo, keredo, Można również używać w drugim zdaniu, jako początek drugiego zdania, są takie przykłady, ale te właśnie demo i shikashi są takie typowe dla zaczęcia, dla użycia w następnym zdaniu, czyli dopiero po kropce. Mamy pierwsze zdanie i drugie zaczynające się od demo, czyli ale. Generalnie znaczenie jest praktycznie to samo, czyli pokazujemy jakby kontrast. I z shikashi robimy tak samo, czyli pierwsza część zdania, czyli pierwsze zdanie się kończy, kropka i później nowe zaczynamy od shikashi, żeby pokazać jakby inny punkt widzenia. I zdanie B. Zdania przykładowe. Kora ga suki desu. Demo amari nomimasen. Lubię kolę, ale prawie wcale jej nie piję. Czyli takie coś jakby przeciwnego. Niby lubię kolę, ale piję ją dość rzadko. Drugie. Ano biru wa furui desu. Demo utsukushii. Tamten budynek jest stary, ale piękny. Biru to budynek. Uwaga, żeby nie pomylić z biru, czyli przedłużonym, bo biru to piwo. Furui desu, czyli jest stary. Ale właśnie pokazujemy coś jakby przeciwnego, inny punkt widzenia, ale jest piękny. Utsukushii. Lemon wa suppai desu. Shikashi watashi wa suki desu. Cytryna jest kwaśna. Suppai, kwaśny. Shikashi, ale ja ją lubię. Watashi wa suki desu. Shikashi jest takim bardziej formalnym wyrażeniem niż demo w bardziej formalnych sytuacjach. No tutaj zastosowałem w takim dość zwykłym zdaniu, żeby tylko pokazać sposób używania. I ostatnie, shikashi kare wa konakatta. Lecz on nie przyszedł. Tutaj może być, tutaj może być jakaś historia, na przykład, że on obiecał, że przyjdzie, ale nie przyszedł. Shikashi kare wa konakatta. Więc pokazujemy właśnie kontrast.